Hello kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. I jak widzicie, kolejny raz chciałabym Wam zaproponować bardzo szybkie, pyszne i zdrowe danie, które możecie sobie przygotować do pracy. I tym razem ono będzie naprawdę, słuchajcie, banalne, bo prawie, prawie nie mamy tutaj żadnego gotowania, bo jakby zrobimy sobie sałatkę, której bazą będzie makaron. Ja już ten makaron mam ugotowany, no ale myślę, że jeżeli chodzi o ugotowanie makaronu, no to każdy sobie poradzi. Poza tym będą same warzywa. Oczywiście możecie zrobić inny rodzaj tej sałatki, możecie dać inne warzywa, nie takie jak ja, wybrać zupełnie inne, albo dodać coś innego, nie wiem, jeżeli potrzebujecie szynkę, ser, co tam chcecie. Natomiast no, ja się skupiłam na warzywach, więc to będzie taka typowo warzywna właśnie sałatka makaronowa. Dlatego, że wiecie, chcę tutaj promować zdrowe odżywianie, no i chcę, żeby to była właśnie taka, wiecie, bardzo treściwa, bardzo zdrowa i mam nadzieję, że też pyszna sałatka, ale tak jak mówię, zawsze możecie zrobić wszystko po swojemu. No dobra, kochani, no to co? To zaczynamy. Tak jak już powiedziałam, makaron ugotowany to będzie nasza podstawa i teraz dodajemy po prostu wszystkie pozostałe składniki, które sobie tutaj wcześniej już przygotowałam, po prostu pokroiłam. I co ja będę dodawać do tej mojej sałatki? Mianowicie mam tutaj w tym, z którego mi kapie, <laughs> w tym oto sitku durszlaku mam, słuchajcie, cieciorkę oraz czerwoną fasolę, które po prostu przepłukałam i odcedziłam właśnie na tym sitku. Dodaję do mojego makaronu. Mały przerywnik w postaci posprzątania tej plamy wody, którą zrobiłam. Plamy? Tak się chyba nie mówi. Kałuży. Kałuża wody. Tego dorzucę, kochani, też taką malutką puszeczkę kukurydzy. Co ja mam tutaj jeszcze? Ogórek świeży, pomidorki koktajlowe, przekroiłam je na takie, wiecie, ćwiarteczki. Następnie papryka, słuchajcie, ja tutaj mam wymieszaną połowę mniej więcej czerwonej i połowę żółtej. I ostatnie już składniki, no prawie, prawie ostatnie, może z takich typowo warzywnych, prawie ostatni składnik to będzie cebulka, troszeczkę białej cebulki.
I słuchajcie, ja po prostu uwielbiam zieleninę, więc dodam do tej mojej sałatki też sporo zieleniny. Dodam właśnie ten szczypiorek, który tutaj mam pokrojony. Dodam też, który mam zamrożone, natkę pietruszki i koperek. Możecie to pominąć, jeżeli nie lubicie zieleniny, ale zielenina jest mega zdrowa, moim zdaniem również mega pyszna, więc zachęcam, żeby zieleninę również dodać. No i kochani, jeżeli chodzi o składniki, to nasza sałatka już jest praktycznie gotowa. Już sobie ją tak delikatnie przemieszam, ale oczywiście musimy zrobić do niej jakiś dressing. No i tutaj też oczywiście możecie, wiecie, zrobić co tak naprawdę chcecie, użyć przeróżnych składników. Pewnie to, co się większości osobom kojarzy majonez, natomiast ja z majonezu zrezygnuję i zrobię, tutaj wykorzystam tą jedną miseczkę, którą mam po warzywach. W tej miseczce właśnie zrobię dressing. Zrobię taką, wiecie, zdrowszą wersję dressingu. I co do niego użyję? Mianowicie podstawą będzie jogurt naturalny. Myślę, że ze trzy takie konkretne łyżki. Do tego oliwa z oliwek. Wyciskam też jeden ząbek czosnku. No niestety. Możemy trochę pachnieć, ale wiecie, <laughs> mi to nie przeszkadza. Ważne, że jest zdrowo. Wycisnę też trochę soku z cytryny, żeby miała taki, wiecie, fajny, lekko kwaskowaty posmak. No i ja sobie to, słuchajcie, doprawię solą i pieprzem. Możecie oczywiście użyć jakichś innych przypraw, takich, których lubicie. Możecie użyć jakichś ziół, ale ja już, wiecie, nie chcę przesadzać z tymi smakami, także mi sól i pieprz w zupełności wystarczą. Dobra, kochani, jesteśmy na finiszu. Mieszam mój sos, a następnie oczywiście będę go dodawała do sałatki. No i już, kochani, sałatka gotowa.
Zrobimy mały test smaku. No moim zdaniem po prostu przepyszna. Także no słuchajcie, jak widzicie, jest ona bardzo, ale to bardzo prosta i szybka w przygotowaniu. Jest przepiękna, bardzo pięknie wygląda, jest kolorowa. Jest bardzo sycąca, ale jednocześnie wcale nie tucząca. Bo jak widzieliście, nie użyliśmy wcale żadnych takich składników tłustych, niezdrowych. Także kochani, polecam, polecam. Teraz wystarczy tylko przełożyć naszą sałatkę do pojemnika, do lunchboxa. Ok. I co? Zamykamy i chowamy do lodówki na noc. Wieczorem ona się jeszcze bardziej, słuchajcie, przegryzie i jutro, jak ją sobie wyciągniemy z lodówki, wsadzimy do pudełka i zabierzemy do pracy, to będzie moim zdaniem jeszcze pyszniejsze. No i to tyle, kochani, w tym filmiku. Mam nadzieję, że skorzystacie z mojego przepisu i też zrobicie sobie taką pyszną sałatkę do pracy. Ja na koniec, jak zawsze, bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. No i to tyle, kochani, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że skorzystacie z mojego przemysłu, że... No i to tyle, kochani. Kochani, Boże! No i to tyle, kochani, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że skorzystacie z mojego przemysłu i też sobie... Co ja mówię? Przepisu!